Moi drodzy, będziemy mówili dzisiaj o ogniu, który, o który Jezus chce, żeby stąpił. Jaki to ogień? Podziału, walki, napięcia. Będziemy też mówili o przełożeniu tego na nasz katolicyzm niestety, wobec problemów, które ten katolicyzm niesie. No ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, w tę kolejną niedzielę przychodzimy do Ciebie, aby dziękować Ci za Twoją wielką miłość do nas, za to, że Ty szukasz nas, znajdujesz i posyłasz, abyśmy szukali innych i przyprowadzali do Ciebie. Dziękujemy Ci za Twoje, za Twoją miłość w kontekście naszego życia. Króluj w nas, przemieniaj nas. Polecamy Ci także wszystkich Jacków, którzy dzisiaj świętują dzień swojego patrona. A w siedemset siedemdziesiątym drugim punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: Chrystus wypełnia i objawia w Kościele swoją własną tajemnicę jako cel zamysłu Bożego. Wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie. Efezjan jeden dziesięć. Paweł nazywa wielką tajemnicą Efezjan pięć trzydzieści dwa. Oblubieńcze zjednoczenie Chrystusa z Kościołem, ponieważ Chryst, Kościół jest zjednoczony z Chrystusem jako swoim oblubieńcem, jak czytamy, także On staje się tajemnicą. Kontemplując w nim tę tajemnicę, święty Paweł pisze: Chrystus pośród was, nadzieja chwały. Kolosan jeden dwadzieścia siedem. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że Ty jesteś nadzieją pośród nas i to nadzieją chwały. Amen. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii z dnia. Jest to zapis świętego Łukasza, rozdział dwunasty, wersety od czterdziestego dziewiątego do pięćdziesiątego trzeciego. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, żeby on już zapłonął. Chrzest mam przyjąć, jakiej doznają dręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu, matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jezus przyszedł rzucić ogień na ziemię i często my ten ogień źle interpretujemy jako ogień, w którym mamy teraz, nie wiem, walczyć przeciw sobą, przeciw sobie, mamy być agresywni wobec siebie.
No nic podobnego, bo wtedy trzeba by było cały tekst świętego Pawła o owocach, jakimi są łagodność, cierpliwość, uprzejmość, opanowanie, ale także te dary Ducha Świętego, te owoce Ducha Świętego, które nie są opisane, czyli na przykład stanowczość w niektórych sprawach jest konieczna, punktualność musielibyśmy odrzucić. Więc nie chodzi tutaj o ogień, który miałby być w jakiś sposób teraz, nie wiem, zabijaniem kogoś, czy, czy, czy paleniem kogoś, czy jeszcze <laughs> czymkolwiek innym. Ale chodzi tutaj o ogień miłości, ogień, który ma zapłonąć w naszych sercach. Miłość Boża skądinąd jest rozlana w naszych sercach przez Ducha Świętego. Więc no skąd ten rozłam? No rozłam wynika, powtarzam to po raz enty, z powodu tego, że ktoś w domu zaczyna więcej żyć Ewangelią od kogoś, kto tą Ewangelią nie żyje. Ale znowu, żeby nie było usprawiedliwienia, życie Ewangelią wcale nie oznacza zaniedbywania swoich obowiązków. No bo ja się nie dziwię, jak ktoś tam mówi, że rozpada mu się rodzina, a po prostu ktoś rozpad tej rodziny tłumaczy oddaniem się Panu. No, wiecie, to jest dla mnie bardzo trudne mówić te słowa, ale zauważyłem, że niektórzy nie są w stanie, nie są w stanie najpierw uporządkować swoich tych relacji małżeńskich, by potem tego nie przykrywać tym, że ja teraz, prawda, idę, oddaję się cały czy cała Panu, a po prostu inne rzeczy są zaniedbane. Jeżeli dom jest zaniedbany, jeżeli dzieci są zaniedbane, jeżeli żona czy mąż są zaniedbani, a ty oddajesz się Panu, to, to naprawdę wtedy Pan doznaje czci i uwielbienia i, i jest szczęśliwy z twojego życia. Ja śmiem wątpić. Więc y, wspólnota, którą tworzymy, czy ta wspólnota Kościoła Powszechnego, w jakiej jesteśmy, nasza parafia, czy też wspólnota już bardzo formacyjna, bo wielu spośród nas y, idzie według wskazań biskupów i szuka sobie małej wspólnoty wewnątrz większej wspólnoty Kościoła, należąc do wspólnot najróżniejszych wspólnot formacyjnych, ona ma pomagać mi no, w naprawie mojego życia. Ona ma pomagać mi stawać się coraz bardziej uczniem i misjonarzem. To jest to, co jest dla mnie ważne. To ma mi pomagać. I jeśli nie pomaga mi, to trzeba się zastanowić, co w takim układzie jest nie tak. Co, co ja robię nie tak, że to się tak dzieje. W którą stronę ja mam dalej iść wobec tego wszystkiego. Jak to ma wyglądać? Hmm? No dobra. Eee...
Myślę sobie, że na przystani z Jezusem, kiedy byliśmy, to bardzo wiele rzeczy także Pan Jezus porządkował, słuchajcie, przez to, że wiele rzeczy zostało nazwanych w tych rozmowach. Że oczywiście były wzruszenia, były modlitwy, były, były przebaczenia, ale przez to, że ludzie, którzy przychodzili, rozmawiali o swoich problemach z ewangelizatorami, misjonarzami, wobec tego, jak oni sobie z tym czy z tym radzą, często miał bardzo zbawienny wymiar. I odwrotnie, może teraz niektórych zasmucę trochę, trochę zgorszę, mam nadzieję, że nie, a chociaż gdyby to miało być ku naszemu większemu nawróceniu. Wiecie, najbardziej Ewangelię przyjmowali ci, którzy są poza Kościołem, którzy doświadczali tego, że potrzebują Pana Boga, że chcą zmieniać coś w swoim życiu. Ci, którzy często przez wiele lat nie mieli nic wspólnego z Ewangelią, a najgorzej Ewangelię, najbardziej Ewangelię odrzucali ci, przepraszam, jeszcze raz nie chcę nikogo urazić, ci, którzy chodzą do Kościoła. Ci, którzy przychodzili do nas często, nie wiem, krytykowali to, dla po co, po co wy to robicie, jaki to ma sens. I pomyślałem sobie, ja cię nie. My tu do, doświadczamy cudów nawróceń, cudów przemiany życia, cudów, cudów e, pogłębienia relacji między ludźmi z Bogiem, a wielu katolików, którzy przychodzili, którzy byli zdeklarowani, że oni tak kochają Pana Jezusa, zachowywali się gorzej niż niewierzący. Ja byłem w szoku, po prostu byłem w szoku. Pomyślałem sobie, jeżeli w jakiejś parafii na przykład proboszcz ulegnie takiej grupie, która nie chce żadnych zmian, nie chce ewangelizacji, nie, a z drugiej strony ta sama grupa modli się o to, żeby młodzi byli w kościele. To jest dramat po prostu. Ci, którzy mówią, jak tego nie zrobisz tak i tak, to wynocha, mówią, przyjdźcie do nas. Nie wiem, czy, czy mnie rozumiecie. No można z agresją mówić o miłości Boga. Jak nie nawrócisz się, to ta miłość Chrystusowa jedyna słuszna. Przepraszam. Och. Dobra. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Do zobaczenia, jak Bóg da jutro. Dziękuję wam za zrzutkę cały czas.